Urolog każdorazowo pacjenta traktuje bardzo osobiście i w zależności od rozwoju tego nowotworu, od tego, w jakim wieku pacjent się zgłasza, z jakim zaawansowanym rakiem stercza się zgłasza, będzie to leczenie wyglądało zupełnie inaczej. Każdorazowo leczenie zaczyna się od diagnostyki i w naszym szpitalu posiadamy bardzo nowoczesną metodę diagnostyczną. Wykonujemy zarówno biopsję systemową, jak i biopsję fuzyjną. To jest taka bardzo nowoczesna metoda związana z pobieraniem wycinków raka stercza pod kontrolą nie tylko i wyłącznie naszego obrazu USG, ale także wykonanego wcześniej rezonansu.